Dobry wieczór, witamy Was bardzo serdecznie w Kujawsko-Pomorskiej Szkole. No, niezbyt łatwe to liczenie. Jest z nami pan Tomasz Masłowski, pan profesor Tomasz Masłowski, który ma nam nieco ułatwić zrozumienie <laughs> tych magicznych cyfr, które już widać na tablicy. Panie Tomaszu, jaki tym razem temat drugiej lekcji?
Na pierwszej części realizowaliśmy zadania z matury podstawowej, która miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz y, mamy przed sobą zadanie trzynaste, na którym skończyliśmy naszą analizę i przed nami jeszcze dwanaście zadań y, zamkniętych i to postaramy się zrobić w ciągu najbliższych dwudziestu pięciu minut.
A więc migiem rozpoczynamy matematykę.
Zadanie trzynaste. Przypomnę, że tutaj mieliśmy sprawdzić równość. Mamy na ekranie to zadanie, na którym skończyliśmy analizę dotyczącą równoległości prostych. Rozwiązanie tego zadania polegało na porównaniu współczynników kierunkowych i rozwiązaniu bardzo prostego równania liniowego. Wybranie prawidłowej odpowiedzi m równa się jedenaście czwartych, odpowiedź C. Kolejne zadanie przed nami, czternaste. Tak jak wspominałem w pierwszej części, budowa arkusza co roku jest bardzo podobna. Teraz czas na ciągi. Mamy ciąg liczbowy określony wzorem dwa n kwadrat. Mamy obliczyć różnicę między piątym i czwartym wyrazem. Tu uwaga techniczna, to nie jest żaden ciąg arytmetyczny, geometryczny, to jest ciąg określony wzorem ogólnym. Musimy po prostu obliczyć, ile się równa piąty wyraz, wstawiając pod n liczbę pięć i obliczyć, ile się równa czwarty wyraz. To nie są złożone rachunki. Piąty wyraz to pięćdziesiąt, czwarty to trzydzieści dwa. Polecenie było oblicz różnicę między tymi liczbami, a zatem wystarczy, że odejmiemy je. Piąty wyraz odjąć czwarty to jest pięćdziesiąt odjąć trzydzieści dwa, osiemnaście. Przypomnę, i tego nie należy się wstydzić, na egzaminie maturalnym jest kalkulator. Jeżeli ktoś nie wierzy w swoje siły odejmowania w pamięci, po prostu przyciska klawisze kalkulatora. No i musimy pamiętać, żeby zaznaczyć odpowiedź. Przypomnę, że tak powinniśmy planować pracę, aby mniej więcej w ciągu trzech minut średnio obliczyć jedno zadanie. Zadanie piętnaste, też mowa o ciągu, ale tu już konkretnym, ciągu arytmetycznym. W tablicach też mamy różne wzory dotyczące ciągu arytmetycznego. W tym zadaniu warto pamiętać o prostej zasadzie, że jeśli mamy dany czwarty wyraz, a w tym zadaniu był podany czwarty wyraz, to żeby obliczyć ten wcześniejszy wyraz, czyli trzeci, od czwartego wyrazu wystarczy odjąć różnicę. Różnica jest podana, że jest równa pięć, a zatem trzy odjąć pięć równa się minus dwa. Analogicznie liczymy kolejne wyrazy, czyli drugi wyraz to jest trzeci, odjąć różnicę, uzyskujemy minus siedem i kolejny wyraz, czyli ten pierwszy wyraz, od drugiego wyrazu musimy odjąć różnicę, mamy liczbę minus dwanaście. Czytamy jeszcze polecenie, co mieliśmy dokładnie zrobić. Mieliśmy policzyć sumę tych czterech początkowych wyrazów od A jeden aż do A cztery, a zatem musimy te cztery liczby dodać. Tutaj technika dodawania, zwracam uwagę, że jedna liczba była dodatnia, to jest trzy, a później zliczyłem te wszystkie liczby ujemne, one w sumie dawały dwadzieścia jeden ze znakiem minus, czyli trzy odjąć dwadzieścia jeden minus osiemnaście. Rozglądałem się, czy jest taka odpowiedź i mamy taką odpowiedź. Czyli w wypadku ciągów arytmetycznych musicie pamiętać o roli, jaką odgrywa różnica, że ona oblicza różnicę, tak jak sama nazwa wskazuje, między kolejnymi wyrazami. W tym wypadku tylko, jak to lubią mówić poloniści, musimy cofać się do tyłu i odejmować tą różnicę. Znowu funkcja liniowa i wiemy, że do tej funkcji należy punkt o współrzędnych jedna trzecia minus jeden. Zagadką jest, ile równa się parametr b. Zaznaczyłem tutaj kolorowo te dwie współrzędne naszego punktu A. Ja zwracam uwagę, że na egzaminie maturalnym niestety nie macie kolorowych kredek. Nie możecie sobie tak ładnie tutaj zaznaczać, gdyż teraz odpowiednio w miejsce x do tego naszego wzoru funkcji liniowej wstawię pierwszą współrzędną, czyli tą czerwoną liczbę, a w miejsce y wstawię tą niebieską liczbę, uzyskując proste równanie. trzy razy jedna trzecia, myślę, że wszyscy wiedzą, że to jest jeden, a zatem b jest równe, o, tutaj chyba nie będzie problemów, b równa się minus dwa.
To warto zapamiętać to zadanie. Jeśli macie podane współrzędne punktu, jedna, jeden z parametrów naszej funkcji liniowej, jeden ze współczynników nie jest zdradzony, to po prostu wykorzystujemy współrzędne tego punktu, wstawiając odpowiednio w miejsce x i y podane liczby i znajdujemy ten współczynnik. Zaznaczamy odpowiedź i przechodzimy do kolejnego zadania. Zadanie siedemnaste. Uuu, coś z geometrii, ale jest w treści zadania wyraźnie napisane, zobacz rysunek, to i ja ten rysunek muszę pokazać. Zaznaczony jest kąt sto osiemnaście stopni. No, mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, że kąty przyległe w sumie dają sto osiemdziesiąt, a sto osiemdziesiąt odjąć sto osiemnaście to jest sześćdziesiąt. A, tu jeszcze były pytania. A, mamy sześćdziesiąt dwa. Tutaj nie zaznaczyłem tego kółeczka symbolizującego stopnie. Jakoś nie potrafiłem tego graficznie zrobić, ale domyślamy się, że chodziło tu o stopnie. Kolejna rzecz, którą musicie pamiętać, to kąt wpisany jest dwa razy mniejszy od środkowego, jeżeli oparte są na tym samym łuku. Mamy liczbę sześćdziesiąt dwa, liczba dwa razy mniejsza to trzydzieści jeden. Ja szybko mignąłem tymi kątami, ale jeszcze zerknijmy, jaki kąt mieliśmy policzyć. Kąt A B C. No tak, policzyliśmy właśnie kąt A B C, trzydzieści jeden stopni. Mamy taką odpowiedź, odpowiedź D. Czyli pamiętamy dwie ważne rzeczy z geometrii okręgu, czy z geometrii ogólnie. Suma kątów przyległych jest równa sto osiemdziesiąt i kąt wpisany jest dwa razy mniejszy od środkowego, o ile oparte są na tym samym łuku. I znowu w tablicach te własności są. Ćwiczcie przeglądanie tablic i co w nich jest. To jest bardzo ważna rzecz do matury. Tak jak mówiliśmy, zostało jeszcze dwieście dziesięć dni. To tych tablic możecie się nauczyć na pamięć, nawet zrobić z nich sobie na ścianie tapetę, żeby wszystko wiedzieć. Kolejna funkcja liniowa, czyli widzimy najpopularniejsze tematy na maturze to funkcja liniowa, ewentualnie funkcja kwadratowa. Mamy podane dwa punkty i mamy znaleźć równanie prostej przechodzącej przez te dwa punkty. Tu mamy znowu dwie techniki. Jedna technika byłaby taka, że w miejsce x i y wstawiacie kolejno do tych równań A, B, C, D te współrzędne i sprawdzacie, w który będzie, w których przypadku będą pasowały te liczby dla punktu A i dla punktu B. Jest to metoda troszeczkę żmudna, ale też skuteczna. Natomiast, żeby coś zapamiętać, to co się może przydać także w zadaniach otwartych, zastosujmy nieco inną metodę. To znaczy, wiemy, że szukamy funkcji liniowej postaci ax plus b, wiemy, że do niej należą te dwa punkty i tworzymy układ równań. Jak on powstał? Kilka zadań wcześniej na tych kolorowych liczbach czerwonych, niebieskich pokazywałem, jak wstawiamy pod x, y liczby trzy i minus dwa, czyniąc to dla punktu A, i pod x, y liczby minus jeden i sześć, czyniąc to dla tego drugiego punktu. Mamy układ równań i tu warto zapamiętać jedną z metod, która bardzo często występuje, a nie jest tak mocno podkreślana w szkole średniej czy w gimnazjum, że równania można dodawać stronami, ale można także odejmować stronami. Tylko musicie pamiętać, że odejmujemy. Minus dwa odjąć sześć to minus osiem oraz trzy a odjąć minus a to cztery a. Dzięki temu znajdujemy a równa się minus dwa. Popatrzcie, rozglądamy się, gdzie a jest równe minus dwa. Widzimy, że w przypadku a i b, ale nie możemy zaznaczyć dwóch odpowiedzi, a zatem do jednego z równań w miejsce a wstawiamy minus dwa i dzięki temu znajdujemy, że b jest równe cztery i z tych dwóch odpowiedzi a i b wybieramy odpowiedź A. Przypominam, techniki zadań rozwiązywania mogą być różne. Można otwierać tak jak ja otworzyłem, albo można grać na eliminację kolejnych równań, wstawiając współrzędne tych punktów. Zadanie dziewiętnaście, trójkąt prostokątny. I znowu będą przydatne tablice, gdyż mamy tutaj polecenie związane z funkcjami trygonometrycznymi. Na jednej ze stron w tablicach są podane definicje sinusa, kosinusa. Tam troszeczkę inaczej jest ten trójkąt narysowany, ale tak czy siak, nawet arkusze możecie przecież przekręcić, czy na brudno sobie inaczej ten trójkąt narysować. Wiadomą rzeczą jest, że sinus beta to cosinus alfa, a cosinus beta to sinus alfa. Do czego nam to jest przydatne? Mamy obliczyć taką wartość wyrażenia dwa cosinus alfa minus sinus beta. I teraz musimy się zdecydować, co wymienić. Popatrzmy, co ja wymieniłem. Zamiast sinus beta wstawiłem cosinus alfa na podstawie tej żółtej ramki, gdzie są te najprostsze tożsamości związane z trójkątem prostokątnym i funkcjami trygonometrycznymi. Jeśli to zauważę, no to dwa cosinus alfa minus cosinus alfa to już nie ma wielkiej filozofii, to jest po prostu cosinus alfa. Rozglądam się, czy jest taka odpowiedź. Mamy taką odpowiedź, zaznaczam. Czyli znowu ważna rzecz, tablice, tablice, tablice.
Pamiętajcie o tym, że jeśli teraz w szkole macie klasówki, a pewnie ich macie dużo, mamy początek roku szkolnego, także nauczyciele starają się jak najwięcej zrobić tych klasówek, to na ogół klasówki robią z jednego tematu, a tutaj te tematy, tak jak widzicie z mojej prezentacji, no mieszają się i na maturze też się mieszają. A zatem musicie mieć taką pomoc obok siebie jak te wzory. Wtedy automatycznie przypominacie sobie działy, które mieliście czy w pierwszej, czy w drugiej klasie, czy nawet te działy, których jeszcze nie mieliście, a faktycznie już takie zadania możecie liczyć. Kolejna rzecz, układ współrzędnych. Mamy podany punkt i mamy znaleźć obraz tego punktu w symetrii względem początku układu współrzędnych. Rysunku nie mamy, to co zobaczycie, to ja po prostu wykonałem, ale wy na papierze kratkowanym obok macie taki papier, możecie ten punkt A względem początku układu współrzędnych przerzucić symetrycznie w inną ćwiartkę. Przeczytajmy, jakie jest polecenie. No, musimy obliczyć długość odcinka A i B. Te punkty troszeczkę są małe oznaczenia, ale mam nadzieję, że widzicie, że ten punkt A to znajduje się w drugiej ćwiartce, punkt B w czwartej. Mam nadzieję, że wiecie, które to są ćwiartki. Musimy policzyć tą długość. Widzimy, że po pierwsze punkt B ma bardzo podobne współrzędne do punktu A. Nastąpiła tylko zmiana znaków przed nimi. Drugą rzecz, którą powinniśmy zauważyć, to że wystarczy obliczyć długość odcinka A O. W tablicach są wzory na długość odcinka, ale tutaj zaprezentowałem troszeczkę inną metodę, gdyż jednym z ulubionych waszych twierdzeń jest twierdzenie Pitagorasa. Stworzyłem taki trójkąt o bokach o przyprostokątnych pięć i trzy. Policzyć przeciwprostokątną stwierdzenia Pitagorasa to akurat umiemy, to jest pierwiastek z trzydziestu czterech, a w związku z tym, że ten odcinek A B składa się z takich dwóch odcinków typu A O, mamy odpowiedź dwa pierwiastki z trzydziestu czterech. Teraz, żeby nam się tylko nie pomyliło, że mamy zaznaczyć nie odpowiedź C, bo tam też jest pierwiastek z trzydziestu czterech, tylko odpowiedź A. Dwudzieste zadanie. Przypominam, dwadzieścia pięć zadań, zostało nam jeszcze pięć zadań. Zadanie dwudzieste pierwsze. I tu taki przykład właśnie. Być może nie wszyscy z Was mieli jeszcze rachunek prawdopodobieństwa i kombinatorykę. W gimnazjum coś z tych rzeczy było.
Ćwicząc teraz do matury, przeglądając różne arkusze, nie powinniście się bać takich zadań, bo może się okazać, że wy te zadania, nie wiedząc, że umiecie, po prostu umiecie. Mamy wypisać wszystkie liczby składające się z cyfr jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, liczby dwucyfrowe, w których cyfry się nie powtarzają. To nie jest wielka filozofia wypisać te dwadzieścia cyfr. Ci, co się znają na kombinatoryce, wiedzą, że można od razu policzyć pięć razy cztery, ale wypisanie jest tak samo skuteczne jak obliczenie jakimś sposobem kombinatorycznym, korzystającą z reguły mnożenia. Pamiętajcie, po prostu część zadań maturalnych jest tak łatwych, nie należy się bać ich treści, po prostu wypisać wszystkie dwadzieścia liczb i zaznaczyć odpowiedź. No, zostało jeszcze cztery zadania. Ja nie pamiętam, co jest dwudziestym drugim zadaniem, ale już się zbliżamy do takich działów, które też są w klasie trzeciej. Być może to jest geometria przestrzenna. Zobaczmy. Nie, geometria płaska. Widzimy, że straszna treść, jakieś proporcje, coś szalonego się dzieje. Na szczęście jest do tego zadania rysunek. Do czego sprowadza się nasz problem? Przeczytajmy polecenie. Mamy obliczyć pole tego czworokąta A P C R. Cały prostokąt ma pole dziewięćdziesiąt. Teraz jak patrzę na to zadanie, ja wam za chwileczkę przedstawię rozwiązanie, ale gdybym zupełnie nic z matematyki nie wiedział, to tak nawet patrząc optycznie, ten równoległobok, on musi mieć, na pewno ma więcej niż połowę pola, czyli jego pole jest na pewno większe od czterdziestu pięciu, bo połowa z dziewięćdziesięciu to jest czterdzieści pięć. Czyli odpowiedzi A i B zupełnie nie wchodzą w rachubę. Jest tylko dylemat, czy to jest C, czy to jest D. Jak tak spojrzymy na zadanie, oczywiście staje się ono bardziej proste. Zobaczmy, jak ja to zrobiłem. Yy, Tutaj widzieliśmy, że tam stosunek odcinków jest trzy do dwóch, dwa do trzech. Czy ja to dobrze zrobiłem? Ohoho, może źle. Teraz tak patrzę i sam przestałem wierzyć w siebie. Być może tutaj tak porównuję, porównuję, przyglądam się i może to jest źle, ale chyba nie będę tego poprawiał, bo może się rozpędziłem w tych analizach. Sprawdźmy, czy ja dobrze myślałem. I tak widzę, że chyba źle myślałem. Ale to też dobrze, że źle myślałem. Dlaczego? Bo moje rozumowanie jest błędne, a zatem wskazałem błędną odpowiedź. Jeżeli wskazałem błędną odpowiedź, a zostały już tylko dwie odpowiedzi, pięćdziesiąt cztery albo sześćdziesiąt. Jeżeli moje rozumowanie jest błędne, to odpowiedzią będzie nie to, co ja wskazałem. Tak też warto podchodzić do sprawy i przeanalizujmy, dlaczego ja napisałem tam dwie trzecie P.
Myślałem, że to jest dwie trzecie, patrząc na te proporcje, ale tam jest stosunek trzy do dwóch na całej długości, czyli powinienem raczej wpisać trzy piąte pola, trzy piąte P, a ja wpisałem dwie trzecie P. Pomyliłem się. Jeżeli się pomyliłem, to moja odpowiedź sześćdziesiąt jest nieprawidłowa. trzydzieści sześć i czterdzieści wyrzuciłem na zasadzie obserwacji, czyli prawidłową odpowiedzią powinno być pięćdziesiąt cztery. I ja zaznaczyłem po prostu to źle. Każdemu się zdarza, ale jeszcze raz przeprowadzam to rozumowanie ciekawe, że najpierw zostawiłem dwie odpowiedzi, zostawiłem pięćdziesiąt cztery albo sześćdziesiąt, policzyłem sześćdziesiąt, teraz widzę, że mam źle, a zatem prawidłową odpowiedzią jest pięćdziesiąt cztery. Ja już nie mogę zmienić tej prezentacji, natomiast warto zapamiętać, że wy, was to też może spotkać na maturze, gdzie zorientujecie się, że tą proporcję dwie trzecie P zapisaliście nieprawidłowo. Zadanie dwudzieste trzecie. Mamy statystykę. Pojęcie mediany było w gimnazjum, a zatem jeżeli mamy parzystą liczbę liczb, to ich medianą jest średnia arytmetyczna, w tym wypadku tych czerwonych liczb, które zaznaczyłem. A tutaj mamy w wypadku nieparzystej liczby liczb, to ta w środku jest medianą. Tu tylko zwracam uwagę, że musicie pamiętać o tym, że te liczby muszą być uporządkowane. Ten przypadek dwa, trzy, A osiem, widzimy, że mam jeszcze uporządkowane od najmniejszej do największej, bo te odpowiedzi siedem, sześć, pięć, cztery to sugerują. Natomiast ten drugi zbiór jest nieuporządkowany. Ja go muszę uporządkować, żeby teraz średnią arytmetyczną tych górnych trzech, dwóch liczb, trzy i A, porównać z tą środkową. Czyli mamy taką równość. Te mediany mają być równe. A zatem widzimy, że mnożąc obustronnie przez dwa, dostajemy proste równanie z odpowiedzią a równa się siedem. Patrzymy, czy taka odpowiedź jest. Jest, jest, ok. Zadanie dwudzieste czwarte. No musi być gdzieś geometria przestrzenna. Jest, ale jest to prosta bryła, najprostsza, najprostszy z wielościanów, sześcian. I znowu wzory, znowu tablice. Jednym z podstawowych wzorów, który warto znać, jest wzór na przekątną sześcianu. Ten wzór to jest a pierwiastków z trzech. Można oczywiście wyprowadzić go z twierdzenia Pitagorasa, ale lepiej ten wzór znać lub też poszukać w tablicach. I widzimy, że jeśli przekątna ma długość cztery pierwiastków z trzech, to a musi być równe cztery.
Wzór na pole powierzchni sześcianu. Sześcian, sama nazwa wskazuje, to jest sześć ścian, każda jest kwadratem, a zatem wzór jest sześć a kwadrat, on też jest w tablicach. Teraz tylko pod A musimy wstawić liczbę cztery, wyliczyć dziewięćdziesiąt sześć i zaznaczyć odpowiedź. Widzimy, że takie zadanie mogłoby być nawet na egzaminie gimnazjalisty i też byście sobie dali radę. Trzeba myśleć pozytywnie. Dwudzieste piąte, myślę, że też geometria przestrzenna, dwa stożki. Mamy do tego rysunek. Znowu ten nieszczęśliwy stosunek trzy do dwóch. Mam nadzieję, że tym razem to dobrze rozwiązałem. O, tu troszeczkę za szybko mi mignęło. Mamy. Mamy policzyć objętość tej bryły utworzonej z dwóch stożków o wspólnej podstawie. Stosunek wysokości wynosi trzy do dwóch, a zatem stosunek objętości tych brył też musi być trzy do dwóch. Czyli jeśli ta mała bryła ma objętość V, to ta druga trzy drugie V. Tu jest już wszystko dobrze. Tu już nie ma tej sytuacji, tak jak w tym zadaniu z prostokątem. Co musimy zrobić? Znamy objętość V. Mamy też dzięki temu trzy drugie V. Musimy obliczyć objętość całej bryły, tego spławika takiego odwróconego. A zatem trzy drugie V plus V to jest pięć drugich V. pięć drugich z dwunastu to jest dwanaście, skracamy z piątką, sześć, pięć razy sześć, trzydzieści i zaznaczamy odpowiedź B. W ten sposób doszliśmy do końca zadań zamkniętych. One powinny nam tu zająć mniej więcej połowę czasu egzaminu, czyli ja zakładam no maksymalnie półtorej godziny, może tym, co szybko liczą, to może to zająć godzinę, może krócej, ale warto czas planować. Co jeszcze warto planować? Nasz kurs będzie się odbywał co tydzień, mam nadzieję, że we wtorki, tak jak dziś, i jest rozplanowany no, aż do matury. Natomiast każdy z Was musi sobie taki projekt działań zaplanować po prostu na najbliższe miesiące. Ja wiem, że nauczyciele prześladują teraz jakimiś klasówkami czy innych rzeczy. Nie każdy nauczyciel ma czas na powtarzanie, ale Wy, niezależnie od tego, co robi nauczyciel, powinniście takie powtórki sobie powoli robić stopniowo, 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 coraz bardziej i bardziej. Co można wykorzystać? Jest strona Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Tam są wszystkie arkusze maturalne z ostatnich dziesięciu czy jedenastu lat, a zatem macie tam bazę i matur tych majowych, i matur czerwcowych, i matur poprawkowych, sierpniowych. No niestety to też jest dobra baza, gdzie wasi koledzy nieraz muszą poprawiać tą maturę.
I tutaj te arkusze wszystkie można znaleźć. Oprócz tego można znaleźć podstawę programową, informatory, dodatkowe materiały, wyniki. Można też znaleźć szczegółowe rozwiązania zadań i zachęcam do czytania, gdyż tam w tych materiałach na ogół mamy wiele rozwiązań przedstawionych, a jeśli jedno zadanie przeanalizujemy na kilka sposobów, to na pewno nam to w głowie zostanie. O, tak arkusze wyglądają z takim czerwonym paskiem. Wy jesteście po raz pierwszy maturę zdajecie, czyli już nikt z Was starej matury nie będzie zdawał. To są właśnie te arkusze, które wykorzystałem, piątego, siódmego maja, ale wiemy, że one, ta matura odbyła się w innym terminie. Wiemy, że czas pandemii nie jest najlepszy do nauki. Część z Was być może już pracuje zdalnie, czy też jakoś hybrydowo, a zatem musicie dbać o swój interes i robić to już teraz, te przygotowania planować. Tutaj mamy właśnie też przykład zasad oceniania arkusza maturalnego. Też jest taki dokument, który jeżeli nie umiecie jeszcze rozwiązywać, to warto go czytać, a jeśli już coś umiecie, to samemu spróbować policzyć, a później sprawdzić te rozwiązania. To, co w, naszym, w moim wystąpieniu wielokrotnie się powtarzało, wybrane wzory matematyczne są na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej i to, co mówiliśmy, najlepiej sobie je wydrukować, jakoś oprawić, przeglądać, nawet być może mieć taką wersję, po których piszecie własne uwagi, własne spostrzeżenia. Ważną rzeczą są książki. Oczywiście nauczyciele może już Wam polecili jakąś książkę. Ja mam tu kilka przedstawionych propozycji z różnych wydawnictw. Nie wiem, nie chcę tutaj wskazywać, które najlepsze, które najgorsze. Wszystkie dobre. O, może tak ustalmy. Mieć podręcznik z rozwiązaniami, a te wszystkie książki mają rozwiązania, mają odpowiedzi, mają zadania z ostatnich lat, mają wskazówki, inne podobne zadania. Z tych materiałów warto korzystać do matury podstawowej, jak i rozszerzonej, bo część naszych zajęć będzie poświęcona maturze podstawowej, a część na pewno maturze rozszerzonej. Wiem, że oprócz tego, że być może będziecie chcieli raz na jakiś czas mnie oglądać, ale może też chcecie korzystać z innych stron, gdzie znajdziecie jakieś filmiki o matematyce, czy arkusze, czy jakieś inne materiały. Ja tu przedstawiłem kilka takich najpopularniejszych stron. Ważne, żebyście z jak największych źródeł sprawdzonych korzystali i w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku osiągnęli sukces. Trzymam za Was kciuki i będę Wam w tym pomagał.
I zapraszam na kolejne nasze zajęcia za tydzień. To będą zadania z matury podstawowej, zadania otwarte, później czas na zadania zamknięte na maturze rozszerzonej, zadania otwarte na maturze rozszerzonej oraz w różny, ciekawy sposób te działy kolejne będziemy wspólnie tutaj omawiać. Będę Wam prezentował, jak rozwiązywać zadania z wszystkich działów matematyki, które mieliście w szkole na poziomie podstawowym i rozszerzonym. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne lekcje.